Moczówka prosta jest chorobą, w której dochodzi do wytwarzania i wydalania bardzo dużej ilości moczu w ciągu doby. Nawet ta ilość może sięgać kilkunastu litrów. Istota choroby polega na braku lub niedoborze hormonu antydiuretycznego, czyli wazopresyny, lub braku oddziaływania receptorów cewek nerkowych na ten hormon. W pierwszym przypadku mówimy o moczówce prostej pochodzenia centralnego, natomiast w drugim przypadku mówimy o moczówce prostej pochodzenia nerkowego. Niezależnie od przyczyny dochodzi do zaburzenia procesu zagęszczania moczu, stąd duże objętości wytwarzanego moczu o niskim ciężarze właściwym. Moczówka prosta centralna może być wrodzona i dziedziczy się jako postać autosomalna dominująca lub autosomalna recesywna. Może być także chorobą nabytą w wyniku procesów chorobowych lub czynników zewnętrznych, które niszczą podwzgórze, czyli miejsce syntezy wazopresyny, na przykład przez nowotwory, urazy głowy, krwawienia domózgowe, poporodowe uszkodzenie przysadki. W moczówce prostej pochodzenia nerkowego stwierdza się brak oddziaływania receptorów wazopresyny w cewkach nerkowych mimo prawidłowych stężeń tego hormonu we krwi. Moczówka prosta pochodzenia nerkowego również może być wrodzona, ale wtedy dotyczy to tylko mężczyzn. Najczęściej jest chorobą nabytą w wyniku przewlekłych chorób nerek, zaburzeń elektrolitowych, na przykład może wystąpić przy dużych stężeniach wapnia we krwi czy niskich stężeniach potasu. Niektóre leki, na przykład lit, glibenklamid, foskarnet, również mogą wywołać moczówkę nerkową nabytą. W przypadku dyselektrolitemii i leków po wyeliminowaniu tych czynników zaburzenia zagęszczania moczu ustępują. W ciąży również może wystąpić moczówka prosta nabyta, a przyczyną jest hormon wydzielany przez łożysko, mianowicie wazopresynaza, która rozkłada endogenną wazopresynę. Postać nabyta ma zachowaną częściową zdolność zagęszczania moczu, stąd też diureza dobowa nie jest tak obfita jak w postaciach wrodzonych. W leczeniu moczówki prostej pochodzenia centralnego stosuje się egzogenną wazopresynę, a w przypadku moczówki pochodzenia nerkowego należy prowadzić bilans płynów i uzupełniać straty wodne i elektrolitowe.